Narcyz sprawia, że tracisz pewność siebie. Dzieje się tak, ponieważ narcyz zwodzi cię w złym kierunku. Posługuje się podstępem przez długi okres czasu. Narcyz karmi cię fałszywymi obietnicami, podczas gdy nie ma żadnych wyraźnych planów co do kontynuowania relacji. Narcyz się z tobą nie komunikuje w sposób otwarty, prawidłowy. Daje ci jedynie odrobinę tego, co można nazywać porozumiewaniem się. Narcyz nigdy nie był oddany, zaangażowany. Daje ci niewiele, tylko po to i tylko wtedy, by pozyskać, by podtrzymać twój poziom uwagi, twój poziom zainteresowania. Narcyz rzuca ci resztki, okruszki, po to, by dać ci jakąś nadzieję, po to, byś wierzył w to, że może być inaczej, że będzie inaczej. Robi tak, byś nie mógł się uwolnić. Niezależnie co narcyz by ci nie dał. Nigdy nie będziesz czuć się wygodnie, komfortowo. Nigdy nie poczujesz, że jego zapewnienia co do związku są prawdziwe. Nie poczujesz, że zmierza to w dobrym kierunku. Będziesz miał sporo wątpliwości. Dlatego właśnie musisz zdać sobie sprawę, że tak naprawdę to narcyz nie zasługuje na ciebie. Nie zasługuje na ciebie, ponieważ cię rani, ponieważ cię krzywdzi. Jest dla ciebie niczym więcej jak kula u nogi. Jest dla ciebie obciążeniem. Narcyz jest dla ciebie ciężarem. Narcyz mógłby dać ci więcej, lecz jego świadomym wyborem jest to, by dać ci mniej.
Narcyz daje ci mniej, podczas gdy sam oczekuje, że nadal będzie priorytetem numer jeden dla ciebie. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.